Siema, ja jestem Nick, a to się to Nick the Player, a to jest pierwsza top 5 na podstawie podpowiedzi jednego z moich subskrybentów. Dzięki za podrzucenie pomysłu. W każdym razie dzisiaj rzucimy okiem na 5 najlepszych według mnie gier niezależnych, czyli tak zwanych gier indie. To właśnie te produkcje udowadniają, że nie potrzeba gigantycznego budżetu, by stworzyć coś naprawdę niesamowitego. A więc zaczynajmy. Na miejscu piątym uplasowała się zdecydowanie najbardziej unikalna gra na tej liście. Jest to Papers, Please, w której gramy jako kontroler służby celnej mający za zadanie sprawdzać paszporty osób przekraczających granice. Problem polega na tym, że jesteśmy obywatelem Arstocki, czyli fikcyjnego komunistycznego państwa. Oznacza to dla nas tyle, że każdego dnia dostajemy coraz to bardziej rygorystyczne wytyczne, a nawet najmniejszy błąd zmniejsza naszą i tak niską wypłatę. Dodatkowo po powrocie z pracy musimy martwić się o wydatki. Za grosze, które dostajemy, musimy kupić jedzenie, leki, opłacić prąd i tak dalej, a jeśli tego nie zrobimy, to członkowie naszej rodziny zaczną powoli umierać, jeden po drugim. Papers, Please nie oferuje niesamowitego gameplayu, to powtarzalna, lecz unikalna gra logiczna. Jednak ponury, gęsty klimat i dorosła, inteligentna krytyka komunizmu zapewnia tej grze piąte miejsce na liście. Z ponurego klimatu Papers, Please wskakujemy prosto do zakręconego, szalonego Super Meat Boy. Kierujemy w niej sympatyczną kostką mięsa, która musi uratować inną kostkę mięsa porwaną przez Bobasa w garniturze. Tu wstawić żart o tym, że autorzy brali narkotyki podczas robienia gry. Początkowo prosta gameplayowo platformówka szybko staje się piekielnie trudnym wyzwaniem. Kilka ostatnich etapów zaprojektował chyba sam szatan. Levele, mimo iż trudne, są świetnie zaprojektowane i bardzo różnorodne. Dodajemy do tego kilka porządnych walk z bossami oraz przyjemny soundtrack i dostajemy jedną z najlepszych gier platformowych tej dekady. Gra się w to po prostu znakomicie i aż dziw bierze, że tak prostacki platformer potrafi przykuć do ekranu na długie godziny. Na trzecie miejsce wskakuje dzieło Yacht Club Games, czyli Shovel Knight. To ośmiobitowe cudeńko zapożyczyło wiele elementów z uwielbianej przeze mnie serii Mega Man. Jako rycerz uzbrojony tylko w łopatę będziemy przemierzali dziesiątki zróżnicowanych etapów i walczyli z potężnymi bossami. Podobnie jak w przypadku Super Meat Boya, Shovel Knight jest prosty, lecz dopracowany do perfekcji. Czuć, że nad każdym skokiem i atakiem mamy 100% kontrolę. No i muzyka to kategoria, w której Shovel Knight przebija znacznie Super Meat Boya. Ośmiobitowe utworki fantastycznie pasują do charakteru gry i napędzają tempo akcji. Shovel Knight to niemal idealny hołd dla platformówek z dawnych lat i dlatego zasługuje na trzecie miejsce na mojej liście.
Okej, czuję, że za ten wybór posypie się duży hejt w komentarzach. Miejsce drugie? Undertale. Zanim jeszcze ruszycie na mój dom z widłami i pochodniami, pozwólcie mi wyjaśnić. Baza fanów Undertale, jak zresztą każda inna baza fanów, potrafi być boleśnie okropna. Jednak pomijając cały ten fandom, gra sama w sobie jest wymagającym, niesztampowym i pomysłowym RPG-iem. Sama możliwość pokojowego rozwiązywania konfliktów sprawia, że czuć tu powiew świeżości. Jeśli jeszcze tego nie wiecie, to Undertale można przejść bez zabijania chociażby jednego przeciwnika. Sam system walki odbywa się w stylu gier Bullet Hell, co też jest strzałem w dziesiątkę. Nasze decyzje mają wpływ na to, jak przebiega całkiem sprawnie napisana fabuła. Wiele dialogów zapada w pamięć, a to znak, że ten, kto pisał scenariusz, znał się na rzeczy. No i jeszcze muzyka, ludzie! Muzyka w tej grze to mistrzostwo świata, zbiór utworów zrywa czapkę z głowy, to chyba najlepszy oryginalny soundtrack w historii gier. Zazwyczaj nie ściągam utworów z gier, by posłuchać ich na komórce. Tutaj jednak było inaczej. Tak, cała gra potrafi być momentami kiczowata, a dziwaczne poczucie humoru nie trafi do każdego. Ale ja bawiłem się świetnie. Zapamiętywalne postaci, diametralnie różne zakończenia i innowacyjny system walki sprawiły, że Undertale zapamiętam na bardzo długo. Polecam z całego serca, ale podkreślam, to bardzo specyficzna produkcja i większości z was pewnie się nie spodoba. A teraz czas na wyróżnienia. Zobaczmy, jakie gry prawie załapały się na listę. A na miejscu pierwszym? Limbo. To zdumiewające, że przy użyciu tak małej ilości środków przekazu i bez żadnych dialogów można opowiedzieć tak mroczną i wciągającą historię. Nie jest to fabularny Szekspir, ale zawsze coś popycha gracza do przodu w tej dość prostej platformówce logicznej. Styl graficzny to też poezja. Brudny, brutalny i bezwzględny świat został przedstawiony w odcieniach jedynie czerni i bieli. Limbo to według mnie małe dzieło sztuki, gra praktycznie bez wad, prosta, lecz wciągająca. Jeśli chcecie znać jakieś gry, którym wystawiłbym ocenę 10 na 10, to Limbo jest zdecydowanie jedną z nich. Przeszedłem już ją dwa razy i zapewne kiedyś przejdę ją po raz kolejny. I wam radzę zrobić to samo, bo Limbo to według mnie najlepsza gra indie w historii. Dzięki za oglądanie, jeśli podobał wam się ten odcinek, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie!